O, też nie zapomniałem.
Tak, udało się. Dobra. Jedziemy, nie? Za trzy godziny mamy biuro zawodów, tak? Elfo, ty tak mówiłeś.
Patrzę na puls, ostatnio na pierwszy zawsze idę drugą. Jeśli już zapięte, pracy tyle nie traciłem, jeszcze potrafiłem się zmusić do wysiłku.
Dobra, Elfo, powiedz nam w ogóle, gdzie teraz jedziemy.
Jedziemy do Ustronia. Na Czantorię.
No dobra, no i na tej Czantorii co nas czeka?
Także na sam szczyt, co prawda biegu nie będzie, ale będzie bieg, eliminator, cztery, cztery etapy wzdłuż stoku. Wzdłuż stoku, czyli od dolnej stacji kolejki do górnej jeden przecinek siedem kilometra, czyli niecałe, ale niecałe też pięćset metrów w górę, czterysta pięćdziesiąt, więc, e, więc nachylenie średnie dwadzieścia chyba siedem procent.
No dobra, a co to znaczy, że cztery etapy?
E, cztery etapy to znaczy, że jakby sama nazwa wskazuje, eliminator, czyli dwadzieścia pięć procent najgorszych danego odpada i nie startuje już w kolejnym. E, czyli przykładowo jak jest sto osób e, na pierwszym etapie, no to w drugim etapie startuje siedemdziesiąt pięć, w trzecim pięćdziesiąt i w czwartym dwadzieścia pięć.
Dobra, jakie są nagrody do zrobienia?
E, a jeśli chodzi o nagrody finansowe, też są przewidziane pięć tysięcy chyba siedemset w puli jest, e, takiej całościowej, oczywiście równo podzielone dla kobiet i mężczyzn, dla każdego z, z najlepszej szóstki na każdym etapie jest przewidziana pewna kwota, największa za ostatni etap, najmniejsza za pierwszy. Więc łącznie wygrywając wszystkie etapy siedem stówek, no ale będąc jakby w czołowej szóstce, nawet na szóstym miejscu na każdym etapie też chyba z trzysta byłoby jakoś około, coś takiego, nie liczyłem dokładnie.
Znaczy, no to jest prawda.
Nareszcie jesteśmy w Ustroniu.
No, stacja zero, czyli tutaj.
Ustroń to urokliwe miasteczko uzdrowiskowe położone w Beskidzie Śląskim w dolinie rzeki Wisły. Znane jest przede wszystkim z licznych sanatoriów, nowoczesnych ośrodków spa oraz pięknych szlaków turystycznych i tras rowerowych.
<laughs> No teraz by jakby nikogo do...
No zobaczymy, trochę moim zdaniem za duże nachylenie takie dla mnie. Tak, bo to trzeba mieć więcej siły w nogach, no moim zdaniem. A zobaczymy. Ja. Dzisiaj, dzisiaj mięśnie tak jest nie do biegania.
Po pierwszym razie.
No zobaczymy.
Nogę przy bucie. Numer startowy, który mocujemy.
Marcin Sobiecki.
A pan Dane, jak się podpisujemy.
To podpisać jeszcze coś, tak? Jasne. Okej, super. Dzięki.
Ilonka, pokazuj.
Także będę miał już trzy cipy. <laughs> Trzeciego, trzeciego cipa.
O, wczoraj żel.
Żebyś teraz nie pomylił chipów.
O. Dobra, czyli, czy już mam, tak?
Proszę. Już
Ale dobra, nie no, to teraz nie potrzebuję, to później.
piwo zero.
Piwo super.
No.
I karteczki.
Karteczki są najlepsze zawsze.
<laughs> Na opał.
Karteczki lubimy najbardziej.
<laughs>
No, jakieś tam wiesz, ulotki albo promocja, no.
A jaki masz numerek?
sześćdziesiąt cztery.
Żel.
Dzisiaj mam więcej czasu. <laughs> No zobacz, jak, ma, jak masz kolejkę, to tam pod, pod tą kolejką.
Czy to jest finalny supeł? Czy to będzie taki, tak to będziesz miał,
A to to będzie takie pałowanie.
No.
No, on pałuje bezpośrednio pod kolejką.
czy będziesz miał taki supeł, czy nie?
Będziemy czerwonym szlakiem sobie wejdziemy.
Mogę odwiązać.
Tam na...
Pokaż ten czerwony.
No tutaj. Tu my jesteśmy, to będzie brałował Marcin, a my będziemy szli tym głównym szlakiem beskidzkim czerwonym.
To jest żaden szlak, to, to jest stok narciarski ogólnie.
No i gitara, tak zrobimy.
A sobie szlakiem idziecie?
O, dzisiaj już będziemy mieli, dzisiaj już chip będzie, tak, Elfo?
Dzisiaj będzie. Dzisiaj. Na, na razie są trzy.
Jak spadnie, to moja wina.
No jak spadnie, to przez siebie.
Czy musisz mieć przewleczone przez ten kółeczko w języczku, czy niekoniecznie?
Niekoniecznie.
Dobra, i teraz bym proponowała, żebyś...
Dobra, nie?
Teraz nastąpi przeliczenie i wpuszczenie do strefy startowej najpierw kobiet. A więc Marcin, zapraszam do zamknięcia, zrobienia wąskiego gardła, żeby można było dokładnie przeliczyć wszystkie zawodniczki. Tak, na razie wszystkie panie zapraszamy, tak starać się iść właśnie, że jesteście na skraju, czyli na tej mniej więcej pomiędzy grupą awansującą a odpadającą. Czerwone światło oznacza, że jesteście w grupie odpadającej, czyli trzeba spróbować przyspieszyć. Zielone światło oznacza, że jesteście w grupie.
Półtora minuty do startu. Pamiętajcie, zbiegacie potem prawą stroną, tak żeby dobiec tutaj znowuż do strefy buforowej. Waszą przepustką do drugiego etapu będzie niebieska opaska na ręce. Więc nie zapomnijcie jej wziąć, jakby tam jakimś cudem ktoś wam nie chciał dać. Pogoda idealna dzisiaj, nie? Ciepło będzie. Nie ma punktów z wodą po drodze. Ale jest na górze i na dole. piętnaście sekund i zaczynamy odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Dawaj, Marcin! Charakterystyczną częścią Ustronia są zabudowania w kształcie piramid na zboczach równicy. Miasto przyciąga zarówno amatorów górskich wędrówek, jak i tych, którzy szukają spokoju i regeneracji w otoczeniu natury. Faworyt!
Dobrze.
Ale oni tu pewnie bokiem przebiegną.
My im się odsuniemy na pewno.
Drugi się.
Właśnie teraz mają jakieś takie bardziej strome, nie?
No.
Tutaj, bo przestali biec.
To jest ten moment, co my żeśmy też tak schodzili.
No dobra, już biegną. Mamy ich. No pewnie.
<laughs> Jak wyrwał.
Ale szybko teraz.
No, no, no.
Prowadzi.
<laughs> Nie, nie, nie ma opcji. O, kolejka stanęła. No. A Ilonka, dobrze, że poszłaś. No już, mogę się kierować, poczekaj chwilę.
Ostatnie metry, Marcinek. Pięknie, brawo.
A tak szesnaście trzydzieści, około siedemnaście miałem w trzeciej. A tu półtora minuta szybciej na ostatniej.
Chcesz wody?
Oszczędzałem trochę, tak.
Chcesz wody? Chcesz wody? Chcesz wody?
A, a, Rapa Menda. Ej, zaczęło się niewinnie. Jeden bieg, jedna trasa, potem góry, adrenalina. Życie wzięło nas w pasaż. Sportowe świrki, ekipa od marzeń, nie ma dla nas limitów. Bierzemy to na klatę, ziomek. Każdy
Biegania w Czantorię i eliminatora. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Mam nadzieję, że jak już wam zejdzie rozgrzewka, to e, będziecie e, dalej mogli chodzić. E, gdzieś tam Macie w pakietach maść rozgrzewającą, którą polecamy.
Miejsce drugie Marcin Skowiecki, Aleksandrów Łódzki.
Jak drugie?
I miejsce pierwsze w pierwszym etapie Marcel Broj, Świnice.
Nie ma rzeczy niemożliwych, to nasza dewiza. Sportowe świrki, życie w akcji, a nie w uciskach.
I na podium miejsc etapu drugiego miejsce trzecie Robert Jachymiak w kobietach. Miejsce drugie Marcin Skowiecki, Aleksandrów Łódzki.
Ktoś leci po szlakach, ktoś ktoś w górach na rowerze, ktoś pakuje ciężary, ale pomysły nie chodzi o wygrane, ani o wyniki.
I miejsce pierwsze Marcel Broj, Świnice.
To pasja i przyjaźń, to co łączy nas w tym szyku. Wieczory przy ognisku, wspólne plany na jutro, bo każda wyprawa to historia, która buduje nas.
Więc troszkę się przetasowało, ale Świnice i miejsce pierwsze Marcin Skowiecki, Aleksandrów Łódzki.
Zawsze do przodu, nieważne co się stanie. Sportowe świrki do wyzwań mamy zaparcie. Nieważne czy zima, czy lato w pełnym słońcu, ekipa na medal, działamy zawsze w porządku.
Na koniec.
Sportowe świrki, jedna drużyna, pasja nas stala, każdy cel to wyzwanie.
Tutaj także małe przetasowanie.
Nie ma granic, gdy razem działamy, ekipa nie do zdarcia, zawsze na zadanie.
Marcel Broj, Świnice. I miejsce pierwsze Marcin Skowiecki, Aleksandrów Łódzki.
Sportowe świrki, siła, charakter, góra na trasie, to nasza prawda.
A więc Marcin dwa razy pierwsze, dwa razy drugie, podobnie jak Marcel, ale końcowa klasyfikacja jest taka, bo liczy, liczą się oczywiście miejsca w czwartym, ostatnim etapie.
Nie ma rzeczy niemożliwych, to nasza dewiza. Sportowe świrki, życie w akcji, nie w uciskach. Góry nas uczą, sport daje nam moc. Każda kropla potu to nasz wspólny los. Nie ma drogi na skróty, wszystko trzeba zbudować.
I nagradzamy od razu pierwsze dwójki Open dodatkowymi nagrodami.
Zdobyty to lekcja, nie ma co gadać. Chodzi o lajki, nie chodzi o fame. Tu chodzi o to, żeby poczuć życia puls w grze.
Statuetki plus vouchery plus
Jesteśmy paczką, co ogień w sobie nosi. Sportowe świrki, jedziemy z tym bez litości.
worek z
Sportowe świrki, jedna drużyna, pasja nas scala, każdy cel to wyzwanie. Nie ma granic, gdy razem działamy, ekipa nie do zdarcia, zawsze na zadanie.
Vouchery do zabiegów w oborze normobarycznej tysiąc osiemset, tysiąc trzysta dziewięćset złotych.
Sportowe świrki, siła, charakter, w górach, na trasie, to nasza prawda. Nie ma rzeczy niemożliwych, to nasza dewiza.
Tak się prezentuje najlepsza szóstka Eliminatora dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Sportowe świrki, życie w akcji, nie w uciskach. Więc jeśli spotkasz nas na szlaku, to zapamiętaj, sportowe świrki dla nas każdy dzień przysięga.
Wielkie brawa, jeszcze ostatnie słowa dla Mirka, znaczy od Mirka.
Nie ma słabych, nie ma końca w tej historii.
Ja gratuluję wszystkim. E, mam nadzieję, że was nogi nie będą aż tak bardzo bolały i mam nadzieję, że widzimy się za chwilę na festiwalu.
Sport to nasz język, a życie nasz teren.
A co jemu się chce srać? Ta jeszcze ochrzania ją, że ona źle wpisuje. Możesz. Dawaj bilonkę najlepiej. Dawaj. Gratulujemy.
Palcem zatykaj i strzelaj. O tak.
No, zapomniałem o tym.
<laughs>
W ogóle nie pomyślałem. Dawno nie wygrałem, dlatego. O. A to jest zerówa?
To.
A.
Zeróweczka.